Słuchajcie, wszystko wraca. Ukraińcy dokonali rzezi na Polakach, dokonali ludobójstwa na Wołyniu, więc nie mogą się dziwić, że teraz sami doświadczają ludobójstwa na sobie. Nie można się dziwić, że Żydzi czy Arabowie podrzynają gardła zwierzętom, żeby krew z nich wyleciała, bo wtedy dopiero mogą je, jak to mówią, zabić. Bo co ma krew, to ma duszę, a oni zwierząt, które mają duszę, czy istot żywych, które mają duszę, zabijać nie mogą. No i tak Boga oszukują. A potem się dziwią, że Hitler ich morduje, a Arabowie, że Amerykanie na nich bomby zrzucają. Wszystko wraca, kochani. Wszystko też zatacza koło. Mieliśmy Targowice, mamy ich potomków PiSów, w pisowcach. Mówią jeden do jednego to samo. Gdyby rządził PiS, Polska już byłaby pod zaborami rosyjskimi. Wysprzedali majątki narodowe polskie. Kochani, wszystko wraca, wszystko zatacza koło. Kwestia perspektywy, pamiętajcie o tym.